Postrzegamy MPK Kraśnik jako bardzo dobrze zarządzaną firmę, która może być inspiracją dla innych przedsiębiorstw tego typu w Polsce i cały czas trzymamy kciuki, aby ten rozwój szedł do przodu.
Fajnie, że mamy nowe autobusy w Kraśniku i fajnie, że możemy podjechać nawet nimi pod szkołę.
Moi drodzy, w całym kraju komunikacja miejska w małych miastach ma kłopoty. Likwidowane są połączenia, budżetów samorządowych nie stać na utrzymywanie siatki połączeń, a w Kraśniku stało się zupełnie inaczej. Kraśnik to miejsce, które mogę wskazać jako miejsce sukcesu. Z przyjemnością skorzystam z usług MPK Spółka z o.o. w Kraśniku, bo to wyjątkowy operator, który dał sobie radę nawet w najtrudniejszym momencie. Marcin Gromadzki, Public Transport Consulting.
Cieszę się bardzo, że kraśniccy seniorzy mogą jeździć bezpłatnie komunikacją miejską.
Podziwem patrzymy na rozwój kraśnickiego MPK, a także o dbałość tej firmy w trosce o jej historię. Już trzykrotnie gościliśmy w Kraśniku na zlocie zabytkowych autobusów i zawsze chętnie wracamy do tego miasta. Nie brakuje tam życzliwych ludzi komunikacji, pasjonatów, a także wspaniałej atmosfery. Pozdrowienia z Nowego Sącza.
MPK patrzę z wielkim podziwem, z wielką radością. Przedsiębiorstwo o niewielkich możliwościach finansowych dokonuje wielkich rzeczy dla miasta Kraśnik. Staje się inspiracją dla wszystkich przedsiębiorstw z branży poprzez zakup bardzo nowoczesnych, zeroemisyjnych autobusów elektrycznych, które będą służyły dla tego miasta.
Jako youtuber oraz pasjonat komunikacji miejskiej zawsze byłem pełen podziwu odbudowy parku taborowego MPK Kraśnik, budowy siatki połączeń, a przede wszystkim niezwykłych relacji nawiązywanych z miłośnikami. Życzę każdemu przedsiębiorstwu w kraju, żeby darzyło nas tego typu szacunkiem oraz życzę MPK powodzenia i rozwoju.
Panie Tomku, do kamery prosimy krótkie zdanie. Jak się jeździ nowym sprzętem?
Bardzo dobrze. Przyjemnie, fajnie, cicho. Przede wszystkim miękko. Pełna sterowność.
Dla dobra naszych mieszkańców
rozwijamy transport publiczny w Kraśniku.